Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, słowa, którymi dzisiaj się modlę, to śliną dotknął mu języka. Wstrząsająca jest ta opowieść ewangeliczna dzisiaj. Naprawdę wstrząsająca. Kiedy sięgnąłem do oryginału, to okazało się, bo że nie do końca śliną dotknął języka Jezus temu człowiekowi. Bo przecież zwróciło moją uwagę to, że palce Jezus miał w uszach. Tego człowieka, to jak mógł śliną dotknąć? W oryginale okazuje się, że jest dosłownie splunął śliną mu na język, splunął na niego. No i wiecie, z tej modlitwy jeden wniosek mi płynie: po prostu pewnych rzeczy, które Bóg robi, człowiek nie zrozumie i nie powinien w ogóle ich komentować. Myślę, że tak jest z dzisiejszą właśnie sytuacją, w której Jezus w tak nietypowy sposób uzdrawia tego człowieka. Pewnych rzeczy nie zrozumiemy, które Bóg czyni, ale miejmy też na tyle pokory w sobie, by ich po prostu nie komentować, tylko je przyjąć. Niech nas błogosławi szczerze Bóg wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem.